Cześć moi mili, witam Was bardzo serdecznie, natomiast dzisiaj to ja chcę oficjalnie powitać nowego planszoholika. No z taką mamą na pewno będzie planszoholikiem, na razie jest mlekoholikiem, natomiast owej szczęśliwej mamie bardzo serdecznie gratuluję i ta mama opowie Wam w dziale promocji o ciekawych ofertach. Ja też mam dla Was ofertę, a właściwie to nagrodę ufundowaną przez sklep G2A. Jak ją zdobyć? W opisie czeka na Was zadanie. Jak zawsze myślę, że jak jesteście stałymi widzami, to doskonale to wiecie, a jak nie jesteście, to może ten moment to jest właśnie odpowiednia chwila, aby to zmienić. Wiecie jak? Klikając w przycisk subskrybuj. I wiecie co? Tak naprawdę to kliknięcie, podobnie jak Wasza aktywność, polubienie, komentarze, powodują, że ja więcej nowości mogę Wam pokazywać i opowiadać o nich. A zatem do dzieła, moi mili. <laughs> Gdybyście chcieli wspierać rozwój kanału nieco bardziej, to równie serdecznie zapraszam Was do grona moich patronów. Tam jest naprawdę szalona grupa i bardzo wiele co miesiąc się dzieje, a więc zapraszam jeszcze jedno zaproszenie do gry miesiąca, bo tam również dajecie sobie szansę na nagrody. Głosując na swoją ulubioną planszówkę, tę grę, na którą czekacie, czy tę, która Was rozczarowała, każda osoba głosująca ma szansę wygrać. Co miesiąc są nagrody. W tym miesiącu bardzo fajny zestaw od wydawnictwa Fox Games. Do wygrania gra Sagrada, Nowy Wspaniały Świat, czy też Londyn. No to jeśli chcecie wygrać, to odsyłam do linka w opisie. Znajdźcie te 3 minutki i wracajcie tutaj, bo za chwilę sporo nowości. Chyba że nie widzieliście mojego odcinka Top 15 ulubionych gier z 2020 roku, który pojawił się w minionym tygodniu. No to jak nie widzieliście, to zobaczcie sobie. Możecie również zerknąć na odcinek premier, gdzie pokazywałam Wam też sporo nowości, a który pojawił się w miniony piątek. Jak już tak nadrobicie te wszelkie <laughs> zaległości, to już myślę, że możemy zaczynać to wydanie Board News z całkiem sporą dawką nowości z planszowego świata. Najnowsza zapowiedź od wydawnictwa Czacha Games, która jeszcze tej jesieni ma pojawić się na naszym polskim rodzimym rynku, a dedykowana będzie dla od 1 do 6 graczy, zainspirowana została światem stworzonym przez Lovecrafta, a więc możecie spodziewać się mrocznych klimatów, horroru, sci-fi. W grze Deep Madness, bo o niej właśnie mowa, będziemy wcielać się w rolę śledczych wyruszających w pozornie niezaludnione, ale też niebezpieczne miejsce. Czeka na nich niewyobrażalny horror i szaleństwo, jak to zwykle u Lovecrafta. Deep Madness opiera się na wielu scenariuszach. Każdy posiada własną unikatową konfigurację, reguły, efekty specjalne oraz cele. Każdy scenariusz tej gry rozgrywa się w ograniczonej liczbie rund. Jeśli śledczy nie osiągną celów przed zakończeniem ostatniej rundy, gra jest przegrana i wszyscy zostają pożarci. Wraz z grą podstawową Czacha Games zapowiada 3 mniejsze dodatki, a w przyszłym roku kolejne rozszerzenia, a także kontynuację tej serii.
Na tę wiadomość z pewnością czekają wszyscy posiadacze gry Star Wars Rebelia. Jeśli macie ochotę polecieć jeszcze w kosmos, wydawnictwo Galakta informuje o planowanym na ten rok do druku dodatku do tejże gry, czyli Imperium u władzy. Star Wars Rebelia, moi drodzy, to dwuosobowa gra, w której wcielimy się albo w Imperium, albo w Rebeliantów i w zależności od tego, po której stronie jesteśmy, podejmiemy inne działania, aby zwyciężyć. W dodatku Imperium u władzy nastały mroczne czasy dla galaktyki. Imperium Galaktyczne zaciska swoją pięść na kolejnych układach gwiezdnych, pozbawiając je wszelkiej nadziei i burząc pokój. Jak macie ochotę zerknąć na grę Star Wars Rebelia i nieco szerzej o niej posłuchać, to w opisie poniżej zostawiam Wam odnośnik do materiału, gdzie więcej mówię o tej planszówce. Gra, w której od 2 do 4 graczy będzie mogło nie tylko budować swój deck, swoją talię, ale także tworzyć nowe karty. Będziemy tutaj mieć do dyspozycji bowiem przezroczyste karty rozwinięć, które będziemy wsuwać w zakoszulkowane karty z naszej talii. W ten sposób starając się zdobyć jak najwięcej punktów many oraz symboli potrzebnych do tego, aby zakupić karty dolin, a te z kolei zapewniają nam specjalne zdolności i punkty zwycięstwa. Na premierę najnowszej gry od wydawnictwa Portal Games, a mówię tutaj o Mystic Vale, będziecie musieli chwilę poczekać, a jak macie ochotę zerknąć, co skrywa pudełko i jak prezentują się zasady tej gry, odsyłam, moi drodzy, do odcinka premier, który pojawił się w miniony piątek, a link dla wygody jak zawsze zostawiam Wam w opisie. Świat w tej grze jest pełen magii, a jego mieszkańcy są w stanie przekształcić każdy teren. Każda z 14 ras ma swój ulubiony rodzaj terenu i tylko na nim może budować. A więc w trakcie rozgrywki będziemy przekształcać i budować osady, a moc będziemy czerpać, kiedy inni gracze budują osady bądź też rozbudowują swoje budowle w bezpośrednim sąsiedztwie. A zatem podczas rozgrywki w grę Terra Mystica, bo o niej właśnie mówię, która powróciła na sklepowe półki, będziemy musieli znaleźć równowagę pomiędzy sąsiedztwem z innymi graczami, a zostawieniem sobie przestrzeni na ekspansję. Wydawnictwo Bard informuje, że na sklepowych półkach znajdziecie również dodatek Ogień i Lód do tej ekonomiczno-strategicznej gry dla od 2 do 5 graczy. W maju na kwiecistych łąkach tych skrzydlatych stworzeń będzie z całą pewnością bardzo dużo, ale może być ich również dużo na Waszych stołach w ramach zapowiedzi od wydawnictwa Albi Polska gry o motylach autorstwa Elizabeth Hargrave. I tę panią możecie kojarzyć i znać z innych skrzydlatych stworzeń, a mianowicie ptaków, bo to twórczyni, autorka gry Na skrzydłach. Natomiast Mariposas w polskiej wersji językowej pojawi się właśnie w maju na sklepowych półkach. Rozgrywka w tej grze toczy się przez 3 sezony. Wasze motyle próbują kierować się na północ wiosną, rozprzestrzeniać się latem oraz wracać na południe jesienią. Każda pora roku kończy się podliczaniem punktów, a ten, kto zdobędzie największą liczbę owych punktów zwycięstwa na koniec jesieni, wygrywa całą grę.
Na drugą połowę roku, moi drodzy, wydawnictwo Nasza Księgarnia zapowiedziało polską wersję językową gry Dragon Parks, która po polsku będzie nosiła nazwę Park Smoków. Jako właściciele wysp, na których znajdują się owe smoki, będziemy musieli poradzić sobie jednocześnie z oczekiwaniami turystów odwiedzających to miejsce, jak również z apetytem naszych podopiecznych. Dragon Parks to gra, w której będziemy korzystać z przezroczystych kart, które za każdym razem w nowej turze będziemy umieszczać na wyspach, dodając bądź też odejmując smoki w naszym parku. Wydawnictwo Lucky Duck Games ma dobrą wiadomość dla wszystkich fanów kryminalnych zagadek. Otóż właśnie rozpoczęła się przedsprzedaż części z serii Millennium, czyli Kroniki Zbrodni 1900, które przeniosą nas do Paryża. W tej samodzielnej, kooperacyjnej grze czekają na nas 4 nowe scenariusze, a z nowości w tej części Kronik Zbrodni pojawiają się karty zagadek, łamigłówki, które włączone są do scenariuszy, a których rozwiązanie jest kluczowe dla postępu sprawy. Może to być na przykład zaszyfrowany kod do sejfu albo mapa ze wskazówkami, w której lokacji macie szukać sprawcy. Królowie Śródziemia. Oto nowy dodatek do gry Wojna o Pierścień, zapowiedziany przez wydawnictwo Galakta. To rozszerzenie Królowie Śródziemia wprowadza dodatkowe zasady oblężeń. Pojawią się także figurki machin oblężniczych, a także nowe jednostki dla Armii Cienia. Na wiele lat przed wojną o pierścień władca ciemności Sauron podstępem próbował nagiąć wolę królów i władców wolnych ludów. Przygotowując się do podboju, pragnął ich osłabić lub zmienić w bezwolne marionetki. Wraz z nastaniem wojny królowie dzielnie opierali się mrocznemu władcy, lecz w wielu z nich zaszczepiona skaza okazała się zgubna. Rola władców wolnych ludów i ich słabości są osią Królów Śródziemia, czyli trzeciego dodatku do gry Wojna o Pierścień. Wydawnictwo Lacerta od kilku dni, moi drodzy gracze, zaprasza Was do stoczenia walki o dominację nad terenami i przywoływania kreatur i potworów przez ogromne bramy potworów, czyli Ostia. A chodzi mi o Ostium, czyli karcianą grę osadzoną w klimatach fantasy, której przedsprzedaż właśnie się rozpoczęła. W trakcie rozgrywki, wykonując naprzemiennie tury, gracze będą dążyć do zniszczenia wszystkich spośród trzech bram przeciwnika. A teraz, moi drodzy, mam wiadomość od wydawnictwa Galakta dla wszystkich fanów obcego gry fabularnej. Moi drodzy, długo wyczekiwane dodatki do tej gry RPG, czyli ekran matki gry, czy kości podstawowe i kości stresu, trafią do sklepów już w przyszłym tygodniu.
Wydawnictwo Fox Games podało datę premiery kolejnej części z serii Dziennik 1907. Tym razem będzie to część pod tytułem Zakazane kopalnie. Premiera tej książkowej, paragrafowej gry już 14 kwietnia, a sam dziennik został znaleziony na korytarzu opuszczonej przed 100 lat kopalni. Możesz czytając i grając więc zanurzyć się w tę opowieść i schodzić korytarzami coraz głębiej w klaustrofobiczną atmosferę owych zakazanych kopalni. Jeśli lubicie rozwiązywać kryminalne zagadki i działać kooperacyjnie, to od minionej środy na sklepowych półkach czeka na Was nowość od wydawnictwa Fox Games, czyli kryminalne zagadki, które zabiorą nas do muzeum, gdzie grasuje upiór. W tej kooperacyjnej, detektywistycznej grze będziecie musieli rozwikłać tajemnicze zjawiska paranormalne, które mają tam miejsce. Ale to nie wszystko. Jeśli chcielibyście uciec z najbardziej strzeżonego więzienia świata, czyli z Alcatraz, albo przynajmniej spróbować uciec, to kolejna nowość od wydawnictwa Fox Games, czyli Escape Room, Ucieczka z Alcatraz, da Wam taką możliwość. Obie gry pokazywałam Wam w piątkowych premierach, a więc jeśli chcecie zerknąć, to odsyłam do tego odcinka. W kwietniu na Kickstarterze rozpoczynają się kampanie dwóch dodatków do gry Australia pod tytułem Tasmania oraz Revenge of the Old Ones. Natomiast polskie wydawnictwo Phalanx informuje, że wyda oba rozszerzenia w polskiej wersji językowej, a to oznacza, że aby otrzymać wersję kickstarterową, nie musicie wspierać kickstarterowej kampanii, a jedynie zamówić obie gry u polskiego wydawcy. To nie koniec wiadomości od wydawnictwa Phalanx, szczególnie dla tych graczy oczekujących swoich egzemplarzy. Otóż wystartowały wysyłki gry Rocketman. Potrwają one około 2 tygodni, natomiast dla tych, którzy nie wspierali tej kampanii, na sklepowe półki ta planszówka trafi 12 kwietnia. Poza podstawką możecie spodziewać się również dodatków w postaci zestawu figurek do tej gry, a sam Rocketman to gra dla od 1 do 4 graczy, która oparta jest na mechanice budowania talii. Jak macie ochotę pościgać się w tym kosmicznym wyścigu od Martina Wallace'a, to będziecie mieli taką możliwość już w kwietniu, a ja Was odsyłam do swojego materiału na temat gry Rocketman, do której odnośnik znajdziecie w opisie poniżej. W tej grze, moi drodzy, będziecie mieli możliwość wcielić się w opasłego krasnoluda o imieniu Tymir i na kolejnych stronicach tej książkowej, fabularnej gry, a konkretnie w kolejnych paragrafach, tworzyć tę postać i decydować, w którą stronę się udacie. Mowa tutaj o grze Tkacze Burz Północna Granica, o której opowiadałam Wam już przed startem kampanii, a teraz informuję, że egzemplarze dla Was oczekujących są już rozsyłane. Natomiast dla osób, które chciałyby kupić tę książkową grę, internetowy sklep rusza już w kwietniu, a więc tak naprawdę niebawem będziecie mieli możliwość poznawać, no i też tworzyć historię krasnoluda z tej księgi.
W ramach przypomnienia, moi drodzy, dla wszystkich graczy, którzy chcieliby poczytać nieco więcej na temat projektowania gier planszowych, gier takich jak na przykład Nemesis, bo autorem tej książki, bo o książce mówię, jest Adam Kwapiński, czyli autor Nemesis i autor książki Głowa pełna gier, której zbiórka, kampania na platformie Wspieram To startuje właśnie dzisiaj, a może już wystartowała o 12, a więc zależnie o której godzinie to oglądacie, odnośnik znajdziecie w opisie poniżej, jeśli chcecie w taką lekturę się zaopatrzyć.
Jaś i Magiczna Fasola Deluxe to gra z serii Smart Games, czyli jest to seria gier, które mają za zadanie rozwijać różne umiejętności miękkie u małego dziecka, ale też dla dzieci właśnie w różnym wieku, właśnie usprawniające przede wszystkim logiczne myślenie. Ta konkretna gra jest przeznaczona dla jednego gracza od 4 do 7 lat. Mamy tutaj 60 wyzwań i gra zahacza oczywiście o tematykę bajki Jaś i Magiczna Fasola. Nawet mamy książeczkę obrazkową dołączoną do tej gry, żeby sobie tą historyjkę przypomnieć. I gra polega na tym, że mamy dołączoną taką książeczkę z 60 wyzwaniami o różnym stopniu trudności. I te wyzwania polegają na tym, że mamy po prostu pokazany obrazek, jaki mamy sobie na tej trójwymiarowej fasoli ułożyć z kafelków, które będziemy nasadzać na górze danej kolumny. One się będą tak fajnie obracały i na koniec będziemy widzieć, czy utworzyły odpowiedni obrazek. Jeżeli tak będzie, będziemy nasadzać sobie jeszcze górną część na tą fasolę i będziemy mieć tutaj piękny obrazek składający się właśnie z tych kafelków. Gra jest bardzo ciekawa, ćwiczy planowanie, myślenie przestrzenne, także koordynację oko-ręka, no i ogólnie logiczne myślenie, a także rozwiązywanie problemów. I co ciekawe w tej grze to to, że jeżeli na przykład popełnimy błąd, gdzieś wrzucimy źle kafelek w środku albo na końcu, to niestety musimy całą kolumnę wyjąć, bo tylko od dołu da się wyjmować kafelki. Więc na pewno to też ćwiczy pewne skupienie, koncentrację, uwagę, no i po prostu spostrzegawczość. Więc myślę, że to jest naprawdę ciekawa pozycja. Gra z pewnością jest czymś oryginalnym, a naprawdę solidnie wydana i pięknie, więc myślę, że posłuży na długie lata. Na plaży to magnetyczna gra logiczna z serii Smart Games dla jednego gracza od 6 lat, gdzie mamy 48 zadań o różnym stopniu trudności. Jest to gra, w której mamy taką książeczkę właśnie z magnetyczną częścią i magnetycznymi 5 kafelkami, które będziemy mieli za zadanie ułożyć na przeróżne sposoby w zależności od wyzwania, jakie sobie wybierzemy. Mamy tutaj dołączone dwie takie książeczki, gdzie właśnie są te wyzwania. Innymi mówiąc, mamy tu pokazane, jakie przedmioty powinny się ze sobą łączyć różnymi ścieżkami. I trzeba właśnie tak wykombinować połączenie i rozłożenie tych kafelków z plażowiczami, aby się wszystko zgadzało. Jeżeli będziemy mieć trudność, to na końcu każdej książeczki są rozwiązania tych zadań, więc zawsze można właśnie sprawdzić, czy wykonaliśmy je poprawnie. Na pewno jest to fajna gra na zabranie w podróż, A przede wszystkim właśnie możemy ćwiczyć logiczne myślenie z dzieckiem. Więc na pewno też gra szybko się nie znudzi, bo tych zadań jest bardzo dużo i możemy stopniowo zwiększyć sobie poziom trudności. Top Trumps Quiz Pojedynek to gra karciana wydawana w różnej tematyce. Mamy na przykład Star Warsy czy Marvela i mamy tutaj masę kart, gdzie są przeróżne, często bardzo szczegółowe pytania na temat danego uniwersum i odpowiedzi z tyłu. Gra polega na tym, że dzielimy się na dwa zespoły i każdy zespół dostaje po 5 kart na przykład, bo oczywiście możemy sobie grę też modyfikować pod swoje potrzeby. Każdy zespół wybiera po jednej karcie z tych, które ma dostępne i czyta pierwsze pytanie, każdy zespół właśnie ze swojej karty. Ten zespół, który będzie znał poprawną odpowiedź na oba pytania, będzie te obie karty otrzymywać, a ten, kto zdobędzie więcej kart, oczywiście na koniec gry zostanie zwycięzcą. Jest to na pewno ciekawy wariant zabawy i urozmaicenia jakiegoś towarzyskiego spotkania, jeżeli jesteście fanami, fanatykami danego świata właśnie znanego z popkultury.
Hejże, tu coraz bardziej zarośnięty Michał. Jeżeli komuś się nie podoba, to wyzywam na pojedynek. A przy okazji mam dzisiaj dla Was gry pojedynkowe, które w dodatku dostaniecie za bezcen. Bang! Pojedynki potężnych magów to z jednej strony już dość oklepany temat, z drugiej zaś można znaleźć co jakiś czas coś z powiewem świeżości. Mage Noir to strategiczna karcianka pojedynkowa, w trakcie której będziecie stawali przed decyzjami takimi jak wybór odpowiedniego stosu kart ze wspólnej puli many, rzucenie czaru czy wykorzystanie go jako komponentu do rzucenia innego, a może lepiej wzmocnić nim na przykład wezwanie jakiegoś żywiołaka. Te i wiele innych pytań będzie kłębiło się w waszych głowach w trakcie rozgrywki, a nawet i przed nią, gdyż możecie stworzyć swoją własną talię opartą na wybranych przez was żywiołach. Po rzuceniu czaru wszystkie karty many, które zostały do tego celu wykorzystane, wracają do ogólnodostępnej puli, więc będziecie musieli na bieżąco zaopatrywać się w nowe. Dodatkowo niektóre zaklęcia wymagają specjalnych komponentów w postaci odpowiednich słów znajdujących się na innych kartach. Na przykład czar Powietrzne Ostrze wymaga komponentu podmuch, który jest innym czarem. W takim wypadku odkładacie czar podmuch na bok, zaznaczając, że jest on wykorzystywany jako komponent. Następnie możecie rzucić powietrzne ostrze. Będziecie też mogli odprawiać potężne rytuały, które zmienią was w tytułowego czarnego maga, dzięki czemu będziecie mieli dostęp do jeszcze potężniejszych czarów. Na Tabletop Simulator zagracie sobie w wersję demo, a na wsparcie kampanii macie czas do 15 kwietnia.
Jeżeli w waszym gronie jest więcej fanów pojedynków, spotkajcie się z nimi w samo południe i stoczcie rewolwerowy pojedynek na śmierć i życie. High Noon to turowa gra taktyczna w klimatach westernu, gdzie stróże prawa lub osoby spod niego wyjęte, indiańskie plemiona i inne gangi sprowadzą prawdziwe piekło na małe miasteczko. Co ciekawe, w zależności od tego, kim będziecie grali, dostaniecie do dyspozycji od 2 do 5 ludzi. W trakcie gry będziecie zagrywać karty przypisane do wybranej frakcji, przedstawiające wasze unikalne zdolności, sposoby ataku, jak i obrony. Co jakiś czas natkniecie się na skrzynie skrywające w sobie rzeczy przydatne w walce. Jeżeli jesteś tym, którego kule się nie imają, to najprawdopodobniej zostaniesz zwycięzcą. Wystarczy, że uzbierasz najwięcej złota w ciągu 12 rund. A to dostajesz głównie za ranienie lub zabijanie przeciwników. Grę możecie przetestować na tabletopie o dowolnej porze dnia i nocy, a kampania trwa do 4 kwietnia. A tak jak szybka jest kula wystrzelona z rewolweru, tak szybka będzie wysyłka i grę otrzymacie już w maju. A co ciekawe, do fizycznej wersji otrzymacie także wersję print and play, więc możecie na przykład złożyć się na nią ze znajomymi. Clash of Deck to szybka karcianka dla jednego lub dwóch graczy, w której draftujecie własną armię, aby zniszczyć wieżę i twierdzę przeciwnika symbolizowane przez dwustronną kartę. Karta ta również znajduje się w waszej ręce i będzie przechodzić z lewej do prawej strony, zaznaczając tym samym ilość pozostałych punktów wytrzymałości. Czyli im mniej kart będziecie mieć na ręce, tym mniejszą będzie wytrzymałość waszego budynku. Dodatkowo ilość kart w waszej ręce mówi, ile punktów many na daną turę otrzymacie. A tą wydajecie, aby przyzywać swoich sojuszników, czyli zagrywać karty. I tu kolejna ciekawostka, gdyż możecie wybrać spośród tylko 4 kart znajdujących się najbardziej na lewo, ignorując oczywiście kartę wieży lub twierdzy. Sam system walki jest bardzo podobny do tego, który znacie ze Star lub Hero Realms, jednak tutaj zaatakowana jednostka przyjmuje wszystkie obrażenia, nawet te nadprogramowe, a jeżeli zginie, wraca na rękę właściciela. Jeżeli żadna jednostka nie broni gracza, otrzymuje on obrażenia. Przekłada swoją kartę wieży o odpowiednią ilość miejsc, a jeżeli dotrze ona na ostatnie miejsce po prawej stronie waszej ręki, zostaje odwrócona na stronę twierdzy i wraca na lewo. Kiedy ponownie dotrze na prawo, gracz przegrywa. A teraz najważniejsza sprawa. Oprócz tego, że grę możecie przetestować na Tabletop Simulator lub wydrukować sobie wersję Print and Play, to samą grę otrzymacie już za 2 euro. Także jeżeli lubicie tego typu pojedynki, myślę, że warto kupić to nawet w ciemno. Kampania trwa do 15 kwietnia.
Pagan Fate of Roanoke to bardzo klimatyczna i asymetryczna gra karciana z elementami dedukcyjnymi. Grafiką na pierwszy rzut oka przypomina chyba coraz modniejszy styl rodem z najmroczniejszego lochu. Rozegracie w niej starcie łowcy czarownic z ukrytą pośród wieśniaków wiedźmą. Każdy z obu graczy stanie oczywiście po jednej ze stron konfliktu. Jako wiedźma będziecie próbować ukończyć rytuał, wspomagając się przeróżnymi specyfikami, miksturami, wpływami mieszkańców i umiejętnościami swoich popleczników. Łowca, jak to łowca, ma wytropić i ubić niesforną babę. Aby było mu łatwiej, będzie rozbudowywał swoją siedzibę i rekrutował nieustraszonych pomocników, którzy pomogą mu prowadzić śledztwo. Zbierając dowody i wykluczając niewinne osoby spośród 9 podejrzanych, wyśledzenie czarownicy będzie wymagało dobrej analizy jej poczynań. Każdy z chłopów posiada inne poszlaki, a także umiejętności, które obie strony będą mogły wykorzystać na swoją korzyść. Im bliżej końca gry, tym mniej podejrzanych i walka staje się bardziej otwarta, a każda ze stron oprócz oponenta ma za przeciwnika również nieuchronnie upływający czas. Sama gra natomiast nie należy do tych krótkich, gdyż rozgrywka zajmuje ponad godzinę. Na koniec bardzo fajna opcja, za $5 możecie zamówić wersję Print and Play. Możecie ją przetestować w formie demka na tabletopie, a czas na wsparcie macie do 30 marca. Mam nadzieję, że podobało Wam się dzisiejsze zestawienie. Tak czy inaczej wszyscy Islandczycy są niewzruszeni na moje propozycje, bo aktualnie wszyscy grają w podłoga to lawa. Tak, to ten świeży wulkan. Także to tyle na dziś. Dzięki i do następnego.
Na kwiecień zaplanowana jest premiera dodatku Pasja do Sagrady od wydawnictwa Fox Games, a wraz z nią pojawi się również dodruk gry podstawowej i w dodatku jeszcze więcej szkła. A już teraz możecie zamówić przedsprzedażowo zarówno podstawkę, jak i oba rozszerzenia w dobrej cenie w sklepie Ale Planszówki. W sklepie Geek Planszowy możecie teraz kupić w promocyjnej cenie grę Wyprawa do New Delhi od wydawnictwa Lacerta. Jest to kontynuacja sagi O mój zboże. Gra zawiera szereg scenariuszy, które możecie traktować jako kampanię lub po prostu rozgrywać dowolnie poszczególne rozdziały. Aktualnie w sklepie Dragona jest promocja na grę Aquatica od wydawnictwa Portal Games. Ten tytuł zabierze Was w głębiny oceanu, gdzie wcielicie się w rolę jednego z potężnych królów próbujących przynieść chwałę swojemu podwodnemu królestwu. Gra zawiera również tryb solo.
Wydawnictwo Grano obecnie prowadzi wielkanocną wyprzedaż. Z kodem Wielkanoc21 możecie zapłacić za zakupy o 30% mniej w sklepie wydawcy. Oferta trwa do 29 marca, czyli do poniedziałku. Na stronie Board News na Facebooku trwa aktualnie konkurs, w którym do wygrania są aż 3 nagrody, a w nich zestaw ekskluzywów ze zbiórek do gry karcianej Elect, mini dodatek Elect Tsukuyumi oraz kompendium wiedzy o grze Elect od wydawnictwa What the Frog. Konkurs potrwa do 29 marca, czyli do poniedziałku, do końca dnia. Link do niego znajdziecie w opisie. Wydawnictwo Portal Games ma dla Was wielkanocną promocję gier planszowych. W ofercie znajdziecie gry familijne, które mogą się sprawdzić podczas nadchodzących świąt. Promocja trwa do 9 kwietnia w sklepie wydawcy.
Moi drodzy, sprawdzając wyniki Złotego Pionka 2020, czyli nagrody przyznawanej po raz trzeci już przez kluby gier planszowych, dowiecie się, w jakie planszówki grają gracze, nazwijmy to klubowi. Dziś to jest w niedzielę o godzinie 12 rozdanie tych nagród w 5 kategoriach. Gra rodzinna, gra dla dzieci, gra zaawansowana, gra imprezowa oraz gra dla dwóch osób, a ja linka dla tych, którzy są ciekawi, zostawiłam w opisie. Na dzisiaj z naszej strony to wszystko. Dzięki serdeczne za Wasz czas, uwagę, za Waszą aktywność jak co niedzielę. Zapraszam Was serdecznie na materiały w tygodniu, w środę oraz w piątek, bo będę starała się, aby pojawiały się one w stałych godzinach, aby Was trochę przyzwyczaić do tego, że w każdą środę możecie spodziewać się nowego materiału, a w każdy piątek, mam nadzieję, nowego odcinka premier, tak samo jak w każdą niedzielę nowego odcinka Board News. A więc miłej niedzieli, miłego tygodnia i do zobaczenia za kilka dni.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?